Myślę, że sam fakt, że o to pytasz, świadczy o tym, że to nie jest czysto platoniczne, czysto koleżeńskie i tam coś w tobie ten facet generuje, coś wytwarza, um, czego nie masz prawdopodobnie w obecnej relacji. I ja bym to potraktował jako świetną okazję do lepszego zrozumienia twoich potrzeb, czyli skoro czujesz coś przy innym facecie, z którym rozmawiasz, chodzisz na te lunche, to albo jest coś, czego ten facet ci daje, czego ci nigdy twój obecny partner nie dał, albo dawno ci nie daje. Nie musisz mówić o tym, że nie wiem, jesteś jakoś zainteresowana innym mężczyzną, ale żeby tę potrzebę, którą w sobie zauważyłaś przez tą znajomość z kolegą z pracy, wyrazić do swojego mężczyzny um, i zobaczyć, jak on na to zareaguje i czy będzie w stanie ci e, to dać. A jednocześnie, gdyby się okazało, że te potrzeby są na tyle dla ciebie istotne i ty orientujesz się, że ten facet twój, z którym jesteś w związku, tego ci nie daje albo nigdy nie dawał i nie jest w stanie dać, jakimś pomysłem jest to, żeby zbudować coś więcej z tym facetem z pracy, ale oczywiście nie równolegle, tylko decydując się odważnie na to, że albo w jedną stronę, albo w drugą stronę, a nie żeby sobie zostawiać furtkę i mówić jedno, czyli że mm, no to tylko kolega z pracy, a emocjonalnie jest to na zupełnie innej ramie.